Gospodarka budzi się w popandemicznym letargu w Polsce i na całym świecie, a Ministerstwo Finansów chciałoby, by do Polski wraz z ożywieniem napłynęła większa liczba zagranicznych inwestorów, wspierając rozwój naszego kraju. W ramach Polskiego Ładu powstają koncepcje związane z tym, jak można by inwestorów przyciągać. A my łączymy się z Janem Sarnowskim, wiceministrem finansów. Witam bardzo serdecznie, panie ministrze. Dobry wieczór.
Dobry wieczór panu, dobry wieczór państwu.
Niektóre z tych pomysłów, o których państwo dzisiaj poinformowali, są naprawdę bardzo interesujące. Dla mnie najbardziej takim znamiennym i fascynującym stał się pomysł, który nazywa się Interpretacja pięćset dziewięćdziesiąt, czyli no tak przynajmniej było to opisywane, rodzaj specjalnej umowy, która będzie wiązała polskiego fiskusa, czy szerzej mówiąc polskie państwo, z konkretnym inwestorem. Czy tak?
Zdecydowanie. Aktualnie, żeby dostać informację o podatkowych konsekwencjach planowanej inwestycji, trzeba złożyć wniosek o kilkanaście, a czasami nawet kilkadziesiąt różnego rodzaju interpretacji. To są interpretacje indywidualne, informacje stawkowe, taryfowe, akcyzowe, A P A. To jest bardzo dużo narzędzi, również wydawanych przez różne urzędy, przez różne organy, które mogą mieć różne zdanie na niektóre tematy związane z podatkami. Czas oczekiwania przedsiębiorcy na otrzymanie takiego dokumentu również może wynieść kilka miesięcy, a w sytuacji zmieniającej się sytuacji gospodarczej często dużo ważniejsze dla przedsiębiorcy, szczególnie dla tego dużego biznesu chcącego lokować gdzieś dużą inwestycję, jest szybka informacja o podatkowych konsekwencjach planowanego, planowanego działania.
Jasne.
I właśnie to chcemy inwestorowi dać. To będzie jeden dokument, który w sobie zawrze wszystkie podatkowe konsekwencje planowanej inwestycji. Będzie to taki list żelazny wydany bezpośrednio przez ministra finansów, właśnie w formule takiego porozumienia inwestycyjnego negocjowanego bezpośrednio z inwestorem.
Czy on będzie również określał wysokości stawek?
Będzie określał również wysokości stawek, szczególnie w sytuacji, gdy mamy do czynienia na przykład z kwestiami vatowskimi czy akcyzowymi, wtedy kiedy przedsiębiorca może nie być pewien, jakiego rodzaju stawkę zastosować. Również będzie to dotyczyło na przykład podatku od nieruchomości, wtedy kiedy również no, pojawia się pytanie, w jaki sposób określoną nieruchomość, określoną budowlę zakwalifikować.
Jasne. A czy będzie można w takim razie stworzyć taką sytuację, jak teraz jest na przykład w Luksemburgu, że firma teoretycznie, jeśli jest duża, ważna i pożądana jako inwestor, będzie mogła dostać specjalne warunki, które takim listem żelaznym będzie gwarantowane?
Taka sytuacja jest całkowicie niemożliwa, ponieważ tutaj działamy tylko i wyłącznie w tych ramach, które dopuszczają przepisy prawa. To, co oferujemy przedsiębiorcy, to nie są szczególnie korzystne warunki bazujące na konkretnej umowie z nim, ale szybki dostęp i to dostęp w ramach jednego postępowania bezpośrednio w kontakcie z Ministerstwem Finansów.
Panie ministrze, ja to oczywiście zapytałem o to, żeby się upewnić, czy nie będziemy rajem podatkowym, bo to pewnie byłoby dobrym sposobem przyciągnięcia inwestorów, szczególnie, że inicjatywa Stanów Zjednoczonych i O E C D i grupy G siedem związana z piętnastoprocentowym minimalnym C I T-em może utrudnić funkcjonowanie rajom podatkowym.
Rzeczywiście na forum O E C D trwają aktualnie prace związane z wprowadzeniem tak zwanego podatku minimalnego. Natomiast tu trzeba byłoby w jasny, w jasny sposób powiedzieć, czemu on ma służyć. Minimalny podatek ma dotyczyć tych krajów, w których podatku w ogóle nie ma, oraz tych krajów, które służą firmom do wyprowadzania środków z krajów, w których osiągnęły dochód, w których prowadzą rzeczywistą działalność. Można byłoby sobie zadać pytanie, czy taki piętnastoprocentowy podatek nie stanowi zagrożenia dla funkcjonujących na przykład u nas ulg podatkowych, dla specjalnych stref inwestycyjnych, dla stawki dziewięć procent, czy nawet dla tak zwanej ulgi I P Box. Natomiast nie jest to żadne zagrożenie, ponieważ tego rodzaju opodatkowanie dotyczyć ma tylko i wyłącznie sytuacji, w której firma nie prowadzi rzeczywistej działalności w danym kraju. Na przykład sytuacji, w której duży przedsiębiorca osiąga wysoki dochód w Polsce, na przykład poprzez działalność produkcyjną, a później dochody tutaj osiągnięte wyprowadza przez Luksemburg do rajów podatkowych.
Mhm.
W Luksemburgu może być firma, która ma tam po prostu skrzynkę pocztową, czyli całkowity brak rzeczywistej obecności.
Zero.
I tam uderzy ta stawka piętnaście procent.
Tak jest, tak jest. No tak, ale jak masz specjalną umowę, no to może nie płacić podatku na mocy takiej specjalnej umowy. Panie ministrze, to my nie będziemy protestować przeciwko tej piętnastoprocentowej stawce, tak na marginesie, którą proponują kraje grupy G siedem?
Nie będziemy protestować, przeciwnie, będziemy ten proces wspierać. To jest też bardzo duże osiągnięcie, że również i kraje G siedem zostały zachęcone, również przez przykład Polski, do tego, żeby po prostu iść w kierunku takiej bezpardonowej walki z rajami podatkowymi. Wiele się mówi o tej grupie G siedem, natomiast w zeszłym tygodniu odnieśliśmy jeszcze jeden duży sukces w Brukseli, a mianowicie Rada Unii Europejskiej porozumiała się z Europejskim Parlamentem odnośnie zwiększenia transparentności podatkowej spółek międzynarodowych. Tak jak w Polsce już od roku dwa tysiące osiemnastego, niedługo w całej Unii Europejskiej wielkie koncerny będą musiały raportować, udostępniać opinii publicznej informacje o tym, ile osiągnęły przychodów, dochodów i ile podatku zapłaciły.
Interpretacja pięćset dziewięćdziesiąt to będzie jedno z rozwiązań, które proponujecie. Nie niepokoi pana ministra, że musicie zrobić Investors Desk, czyli takie specjalne stanowisko do obsługi dużych międzynarodowych inwestorów, którzy i tak mają świetną sytuację, mają wielu doradców i zatrudniają wielkie firmy konsultingowe i jeszcze musicie im dać list żelazny, bo inaczej polski system prawno-podatkowy jest na tyle hmm, pełen pułapek, że mogą się zniechęcać do inwestowania. Co polscy przedsiębiorcy mają powiedzieć?
Polscy przedsiębiorcy, szczególnie ci mniejsi, korzystają z narzędzi, które są już teraz im udostępnione, z interpretacji indywidualnych, właśnie z wiążących informacji akcyzowych czy stawkowych. I to są to rozwiązania, które od godziny zero tworzone były właśnie dla tego małego biznesu, aby zadać pytanie, które może nurtować przedsiębiorcę, który wpłaci czterdzieści złotych, żeby taką informację otrzymać i później e, ta informacja będzie go chronić w kontakcie z administracją skarbową.
Chciałem jeszcze zapytać o y, króciutko kilka takich instytucji, które proponujecie, e, adresując je do zagranicznych inwestorów, a chcę się upewnić, czy one nie znalazłyby też zastosowania dla polskich firm. Polska spółka holdingowa i zwolnienie z dziewięćdziesięciopięcioprocentowe z podatku od dywidendy. Opcja opodatkowania V A T w usługach finansowych, coś, czego bankowcy w Polsce od czasu do czasu za czym tęsknią. Tak jak się robi takie rozliczenia z bankami fakturowe, to oni czasem narzekają, że nie są płatnikami V A T-u. Ułatwienia dla podatkowej grupy kapitałowej. Czy to są rzeczy, które będą tylko dla zagranicznych inwestorów? Czyli na przykład polski bank nie będzie mógł, a bank na paszporcie unijnym będzie mógł zdecydować, czy chce być płatnikiem V A T-u w Polsce, czy nie? Jak to będzie funkcjonowało?
Panie redaktorze, to są wszystko rozwiązania dedykowane firmom bez względu na to, z jakiego miejsca pochodzą. Zarówno dla firm polskich, unijnych, jak i no, praktycznie z całego świata.
Czyli to, co korzystnego może wyniknąć z bycia grupą kapitałową, zresztą planujecie rozwiązania dla mniejszych firm, które są bardzo korzystne, przynajmniej tak wyglądają, będą do zastosowania również przez polskie przedsiębiorstwa, niekoniecznie wyłącznie inwestorów zagranicznych, o których mówiliśmy w tej części poświęconej Investor Deskowi i interpretacji pięćset dziewięćdziesiąt.
Zgadza się, natomiast teraz też jest ten moment, w którym należy te rozwiązania jak najszybciej wprowadzić, ponieważ widzimy, że firmy, przede wszystkim te wielkie, ci wielcy inwestorzy zastanawiają się nad miejscem lokowania swoich inwestycji i pod uwagę biorą nie tylko tą samą wysokość podatku do zapłaty, ale przede wszystkim również koszty obsługi podatku, tak zwane compliance costs, możliwość grupowania rozliczeń i w C I T-cie, i w V A T-cie. To jest bardzo duże ułatwienie i oszczędność i czasu, i środków poświęcanych często na różne obowiązki administracyjne po stronie firm.
Oczywiście, panie ministrze, to w takim razie, skoro jak najszybciej, to kiedy?
Już z pierwszego stycznia przyszłego roku.
Czyli to nie są, to są zmiany, które wymagają ze swojej natury rozpoczęcia się nowego cyklu rozliczeniowego rocznego?
To zależy. W przypadku podatków dochodowych jak najbardziej. To są zmiany o charakterze rocznym, natomiast w przypadku V A T u można je praktycznie wprowadzać z miesiąca na miesiąc, bo tak są ukształtowane okresy rozliczeniowe w V A T-cie. Natomiast chcemy, żeby te rozwiązania stały się częścią całego pakietu Polskiego Ładu, żeby na przełomie czerwca i lipca proces legislacyjny nakierowany na ich wdrożenie został rozpoczęty i żeby te przepisy zaczęły obowiązywać po prostu jak najszybciej.
Bardzo serdecznie dziękuję. Jan Sarnowski, wiceminister finansów. Udanego wieczoru, panie ministrze. Dziękujemy.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.